Basia Kurdej-Szatan, trzydzieści cztery litry, wzięła udział w zaskakującym challenge z udziałem swoich kolegów. Wielu nie pozostawiło na nim suchej nitki. Aktorka postanowiła odpowiedzieć na krytykę. Na TikToku popularność zdobywa Cuc Challenge, którego uczestnicy udają, że się biją. Zabawa ma zwrócić uwagę na problem przemocy domowej. Swoją wersję postanowili nagrać również polscy celebryci M. Inaczej, Rafał Maślak, Julka Wieniawa, sprawdź, i Basia Kurdej-Szatan. Na filmie opublikowanym w sieci ciężarna aktorka biega z odsłoniętym, ciążowym brzuchem i udaje, że obrywa patelnią w twarz od Maślaka. Filmik został już skrytykowany między innymi przez Karolinę Korwin-Piotrowską, która zaapelowała do premiera o przywrócenie celebrytom ścianek, czerwonych dywanów i bankietów, na których będą mogli się mizdrzyć. Ci ludzie nudzą się w szkodliwy dla innych sposób, bezmyślny i żenujący, niestety nudzą się ostentacyjnie, publicznie, a potem rżną głupa, że to śmieszne jest i z Ameryki, napisała królowa hejtu. Swoją opinię na temat zabawnego challenge wyraziła również Ola Domańska, sugerując zainteresowanym usunięcie nagrania i zamieszczenie przeprosin. Aktorka postanowiła odpowiedzieć na krytykę i zamieściła obszerny wpis na swoim Instagramie, w którym podkreśliła, że świetnie się bawiła ze swoimi kolegami. Co ciekawe, po emisji materiału odezwały się do niej fundacje walczące z przemocą. Podeszliśmy do tego z ogromnym dystansem, tym bardziej ja, w ciąży, tłumaczy aktorka. Przeprasza również osoby, które poczuły się urażone filmem.